No i widzowie, czas coś połowić. Może kryształy, może kubki.
Może literatki jakieś, szklanki widzę. O, o nie.
Nie, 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 nie. No, dobra.
I to był kryształ. Jest cały czas, ale w częściach.
Dobra, dobre wieści. Zaczynamy. Coca-Cola. Szklanka. Ładne odbicie światła niebieskiego. Łap, łap, łap.
O,
Mamy 2 do 1 na niekorzyść.
komuś się chciało pić, aż kubek ugryzł, kurwa.
<laughs> Tak, kompensa. Rekompensata. Przydałaby się. Przyda się nam szczęście i wam. Choćby tam po lewo. Dobra, lecimy po tą miskę. Czy dla pieska, czy dla człowieka.
Da się dla pieska chyba. A nie, to jest...
No widzowie, minimalny uszczerbek. Lanetti, Gino Lanetti. No nie wyglądają, jakby były buty. Za lekko. Widzowie, kochani widzowie, 3, 2, 1. <laughs> To nieźle, to nieźle. No dobra, jak już mamy coś dla pieska, to sprawdźmy datę. Może data będzie pomyślna. Dokładnie tak, czerwiec. Czerwiec 2025, lakę.
O, rzeczywiście.
Będziemy mieli co do jedzenia. Poczęstujemy się na pół.
To znaczy będzie miał piesek coś do jedzenia.
Pudełko po butach przyniosło niespodziankę. A co przyniesie ta reklamówka? Patrzymy wspólnie.
Ciuszki.
Wow, klapki, mamy klapki lakie w sam raz na lato. O, ładne, ładne. Nowe. 8 na 10.
A, tu już dalej to mamy tak.
No mów, mów. Oj.
Worek.
Od odkurzacza. Ale kurzu poleciało, co ty robisz?
Dobra.
Dmuchaj, dmuchaj. Ale klapki zabieramy, widzowie.
Klapki ładne.
Widzowie, napotkaliśmy konkretną rzeźbę. Ale co ona przedstawia? Co sobą prezentuje? To już musicie napisać wy.
Podejrzewam, że to jakieś bliżej kościoła, bo tu chyba jakby ręce złożone, nie?
Tak, modlące się.
Mhm.
Tyle wiemy. Tyle Gang Olsena wydukał.
Co tam filujesz?
Zaglądam jakieś torby, nie torby, tu widać, ale to trzeba bliżej się przyjrzeć, wejść po prostu w środka.
No to wchodzimy. Jestem Eko i mam to na papierze żabka. Czy żabka zakuma? Lakę to sprawdź.
Jakieś mamy talerzyki.
Mamy talerzyki, a więc jednak są emocje. Są dostarczyciele skarbów.
To jest lekko pęknięta.
Pęknięta. Widzę, widzę. No to taki słynny talerzyk z lat PRL. Konkretnie Pruszków. Dobra. Bo przecierany.
Mamy dwa następne.
No i takie widoki was i nas spotkały. Tu mamy Lubiana. Przez nas wszystkich. I oby więcej, oby więcej w kompletach, bo takie pojedyncze nie do końca nas zadowalają.
Tak.
Zadowalają. Będziesz miał nie lada wyzwanie. Możliwe skarby w tej reklamówce, ale lekko upaćkana, więc spróbuj delikatnie, no no.
Która ta?
Tata. Wow.
A, to serduszko.
Otwórz serduszko, one cię kocha. One cię bardzo kocha.
Tak.
Dobrze.
Cukierki zjedzone. Papierki wyrzucone. O, nawet się zrymowało.
Ale widzowie, to nie koniec. Ta reklamówka ma w sobie wiele cech. Mam taką nadzieję. Co, czajniczek? Mini czajniczek? Nie no, bez przesady.
Nie, to leje chyba jakiś miał być.
No, grzebiemy. Czyżby smartwatch? Lakę. Już wprawiony w boje otwierania różnych przedmiotów, pudełek, kartonów.
To znaczy niekoniecznie.
Zapuka.
Sezamie, otwórz się.
No i otwieramy.
Aha.
Aha.
Tak to leciało.
No nie mów, Lakę, że to będzie niewypał totalny.
Ja jeszcze tego nie powiedziałem.
Kabelek, parę.
Długopisy.
Wiecie co, widzowie, czuć dobrą makrelą na tym śmietniku. I to chyba, jeżeli chodzi o ten kontener, będzie tyle. Ale my się nie poddajemy z wami, szukamy dalej. Lakę, jest nadzieja. Jest szansa.
Co to za buciczki?
No, nieuszkodzone.
Vans. Zobaczmy drugi. Nieuszkodzone, ale lekko zakurzone.
A to jest mały problem. Bo jeszcze są takie coś jak pralki, proszki do prania.
Wyrzucone podczas remontu. Na to wygląda. Takie widoki zwiastują markowe ubrania. Czy tak będzie? Sprawdzamy. Tu już na pierwszy rzut oka wyskoczył New Balance. W reklamówce chowają się buty zimowe. Rozmiar 30, nie, 45, tak? Linshi. Groszek. A co w groszku, widzowie? Co w groszku?
Jak groszek, to groszek. Powiem.
Portmonetka. Żabka. I masz groszek. Masz grosz.
Grosz do grosza i jest kokosza.
A to żaba trzyma ten grosz. Zobacz.
Ale jakaś kotwica, co to jest?
No żabka.
Tak?
Tak, trzymająca jeden grosz.
No co? A, no tak, żabka trzyma jeden grosz.
Ale wiesz co? Wiesz co to oznacza? Że my tego grosza nie zabieramy. Bo to nie jest nasze. To jest tej żaby. Kochani widzowie, tak źle dawno nie było. Kompletna posłucha na śmietnikach. Czy się ten trend odwróci w dalszej części odcinka? Zobaczymy, zobaczymy. Ale nie traćmy wiary i nadziei. Mamy księżniczkowe buciki. I jest okazja ich uratować. Światełko w tunelu. Mini buciki. Kwiatowy styl.
Jeszcze dla mniejszej księżniczki.
Ekologiczne. Nie ma sprawy. Szukamy trzeciej pary. A kuku. Mamy trzecią parę i mamy... No właśnie, co to jest?
Buciki w kropeczki. Do tego skarpetki, wszystko sprawdzone, w dobrym stanie, niepobrudzone. Gwarancja. I to jest piękne, że w waszym imieniu możemy pomagać. Możemy pomagać wspólnie. Lakę, dźwignia, dźwignia. No zamykaj, no.
Poszło.
Widzowie, tak ta gorąca noc wygląda. Ta noc top secret. Jak zawsze nasze motto brzmi: zero podrzucania, zero ustawek, co ma być, to będzie, a jak nic nie będzie, widzowie, to nic nie będzie. Fajne spodnie, nie?
Modne.
Gerello. To w ogóle są fajne ciuchy.
Tak.
Fajne ciuchy. Tylko teraz jest odwieczne pytanie, widzowie. <clears throat> Czy my to mamy tak zostawić w tym miejscu? Bo jak wiecie, potem ktoś wrzuca z powrotem do kontenerów i leci na przemiał, na zniszczenie. A naprawdę szkoda tych ubrań.
Może wrzucimy do PCK i nie będziemy mieli problemu, czy ktoś wrzuci, czy nie wrzuci.
Tak. I choćby były warte tysiące złotych, wrzucamy do kontenerów PCK. Nie zostawiamy dla siebie. Bo nie o to w tym wszystkim chodzi. St. Michel. Z Wielkiej Brytanii, lakę. Patrz, jaka fajna bluza. Drodzy Państwo, oficjalnie zabrzmiało. Sweterek pokażemy, wszystko pokażemy, co ludzie wyrzucają do śmieci lub obok śmietnika. Czasami dużo ubrań się przytrafi, ale konkretnych ubrań, niezniszczonych, niepodziurawionych, niepobrudzonych. I krótkie spodenki. Sportowo, sportowo znajdziemy reklamówkę, wszystko wrzucimy. I o to chodzi. Bye bye, my love. Lakier. Ostra ręka, ostry ruch.
Jedziemy.
Puk, puk. No tak, zamiast śmietnika pukam do garażu. Lakę, co tu się dzisiaj dzieje? Cerata? Jak myślisz?
Tapeta. Po to tapeta.
Fotoradar? My to rozwijamy, aby pokazać całościowo piękno.
Wow.
To jest ceratka ładna.
Owocowa. No trochę uśmiechu nam dała. Po tylu niedosytach obecnie mamy coś konkretnego.
Coś nam dzisiaj nie idzie.
No ja wiem, że tak źle dawno nie było, ale zrekompensowało nam te uratowanie rzeczy, które wrzuciliśmy do kontenera PCK.
A ja myślę, że jeszcze dalej coś znajdziemy.
Głowa do góry. Kontener ze szkłem. A i chcielibyśmy kryształy. Nie tylko kryształy znaleźć. Póki co same buteleczki. Powolnym krokiem. Widzicie, steropiany, buteleczki. Co jest grane? Ta noc karmazynowa. Wygląda jak wygląda. Przed wami i przed nami losowo wybrany śmietnik. Ładnie ten śmietnik pokazuje swoje oblicze. Jednooki bandyta. I kolejna szansa na uratowanie ich.
A tu szkło, musisz przyświecić nią, bo tu nic nie widzę.
No tak. Zabrakło latarki. Myślałem, że sobie poradzisz. Jednak światło daje robotę, nie?
O, całe do psikania.
A no to psiknij, zobacz.
Nieużywane, niepoważnie.
No to psiknij, udowodnij.
To jest odświeżacz powietrza.
A to udowodnij, tylko wstrząśnij najpierw.
Przed użyciem wstrząsnąć, tak?
Tak, tak.
A ja wiem, dlaczego wyrzucony. Prawdopodobnie chyba nie działa ten.
Tylko nie w oczy, tylko nie w oczy, proszę cię.
Nie działa ten. O, nie, działa.
Wow, wow, dobra, działa, działa, działa. No pachnie, pachnie.
Bardzo ładnie pachnie. I to całe jest. XXL.
<laughs> XXL, tak jak twoje koszulki.
Zobacz.
No dobra, no przecież mam pachnąć śmietnik, ja rozumiem, ale też mieszkania. No to i bioczas zobaczyć. Powiem tak, widzowie, jest pełno much brzęczących. Lakie możesz zajrzeć Patrzcie. Więcej nie zaglądamy do bio. To był ostatni raz. Żółty kontener, pusto totalnie. Takie noce, oby jak najmniej. No jest chlebek. Czyżby toster? Lakę. Chyba nie zgłodniemy. Robimy tost.
No i apetyt od razu wzrasta. To gofry.
A to gofry. Ale już się wygofrował.
<laughs> Tak, wygofrował się.
Bo już jest
Spalił.
w stanie nieużytkowności.
Nie do użytku. Idziemy dalej, idziemy dalej.
W stanie nieważkości.
O, lepiej, lepiej, lepiej.
Dobra.
A zajrzyjmy do tego mini kosza. Jakie mam skarby. Duże skarby. Zanurkujesz?
Nie zmieszczę się.
No i nie ma po co.
Aha.
Uff. No cudów nie wyczaruję, widzowie. Nie zawsze słońce świeci. W tym przypadku cuda na widy. Ulala. Z tego śmietnikowego marazmu wyłowiliśmy półbuty damskie. Rozmiar 37. Jak one się nazywają? Queen, Queen, Vivi. Lake, jak ty znajdziesz, krzycz, krzycz. Nie krzyczysz, to znak, że lipa, co? Lipnie, lipnie.
No na butelki nie będę krzyczał zwykle.
Mamy szansę na karmę dla pieska. Szansa, szansa, no właśnie, już po szansie. A tak to byśmy zanieśli, zawieźli do schroniska. A kto pamięta zapiekanki z poprzedniego odcinka? Tym razem mamy fruwitę. Fruwita bez laktozy. 30 maja 24. Dobra, lecimy z tą reklamówką. Jogurciki na wierzchu, zaraz data będzie sprawdzana. 14 czerwca 24. Mruga oko.
No to jeszcze bajki.
No, na pograniczu. Bajek. Lake, twoje dzieło, twoje zadanie. Co ludzie wyrzucają do śmieci?
Czajniczek.
Bez przykrywki.
Dla parzenia herbaty.
Bez przykrywki i na tym chyba pozostaniemy, nie?
Pewnie tak.
Taka mała, nieprzyjemna ciekawostka. Wystarczy lekko przesunięty kontener w prawo i ludzie bezmyślnie wyrzucają śmieci. Proszę bardzo.
A nie zaglądają, tylko rękę wyciąga i wrzuca.
No, ale my postaramy się reklamówkę wyciągnąć na powierzchnię, bo zapowiada się dosyć ciekawie.
Łowimy, łowimy. Za daleko dochodzisz, spokojnie. No, ciężar, ciężar robi robotę. Uwaga, uwaga. Wszystko jest na milimetry. Dobra, chwytaj lakę. Czy było warto? Słuchawki. Jako że grucha, to daję tobie. W twoje ręce oddaję. <laughs> Jeszcze musi pogruchać.
No jest coś.
Na słuchawki bezprzewodowe.
Tak.
Mamy słuchawki.
A
Jako że to jest biel totalna, niedobrze to widać.
to jest ładowareczka do niej.
Wow. Co prawda chyba to nie jest lampa LEDowa, a może? Podobna. Patrz. Jaka w cudzysłowie fujarka.
To jest lampa
To jest małpa.
LEDowa.
I będzie sprawdzana, będzie sprawdzana. Spójrz na to. Ładowarka. Skapitulowała. Jednak bez tego nie mogło się obyć. Gang Olsena zrobił swoje. <laughs> Więc jak nie znajdziemy ładowarki, sprawdzimy to w kolejnym odcinku. No i zwiędłe róże. Widzowie. Odcinek odcinkowi nierówny. Kolejne śmietnikowe raje zapowiadają się mega, mega.